Serdecznie witamy Państwa w naszej pierwszej audycji w telewizji Tabaluga. Dzisiaj przyjrzymy się ulubionej czynności znanego zbrodniarza wojennego, czyli niezależnego władcy Sopelkowa. Z każdym kolejnym odcinkiem będziemy coraz bardziej roztapiać górę lodową jego przewinień.
Gorąca atmosfera. <laughs> Pora, żeby trochę ostudzić emocje. Ostrożnie, czekaj! Jeszcze
To okropne. <laughs> O.
Jak widzimy na nagraniu, Arktos bardzo lubi bliskie spotkania z swoimi poddanymi. Może nawet za bardzo. Na dziś to tyle, zachęcamy do obejrzenia kolejnego odcinka z demonstracji przewinień tego bałwana.